Co chcesz mi powiedzieć dzisiaj? Ona zdradziła, bo lubi lekkie życie. Co mi chcesz powiedzieć, nie wiem. Ona zdradziła, nie ja. Jakie to ma znaczenie? Duże? To nie jest takie wszystko proste. Czemu jesteśmy tacy podli? Ona zdradziła, nie ja. Ona zdradziła, nie ja. Ona zdradziła, nie ja. Czemu jesteśmy tacy podli? Ona zdradziła, nie ja. Czemu jesteśmy tacy podli? Ona zdradziła, nie ja. Ona zdradziła, nie ja.